Chcielibyśmy y, przez tą wizytę podziękować Panu Bogu za Świątynię Opatrzności Bożej, nie? Ale przede wszystkim może za naszą ojczyznę, za wiarę, y, która powiedzmy pozwoliła dotrwać do tego miejsca, za solidarność, za Ojca Świętego. To w, można powiedzieć również za nasze życie.
Tak, oczywiście dziękuję Opatrzności Bożej, aby nasz naród polski miał właśnie w swojej opiece. Dziękuję za nasze rodziny, które Opatrzność Boża będzie miała jakby opiekę nad nami.
Chcielibyśmy również podziękować za Ojca Świętego. No, niesamowity dar dla naszej ojczyzny. No, dziękujemy przede wszystkim Panu Bogu, nie? I dziękujemy, no, jeżeli możemy mówić ile razy dziennie, no to nie wiem, no można powiedzieć, że wiele razy, nie? Na pewno rano i wieczorem. No i, i kilka razy jeszcze w czasie dnia też to się zdarza.
Ja oczywiście dziękuję Opatrzności za wszystko, za te dobre rzeczy i za te, które w ogóle mnie spotykają.